Przed piłkarzami drugiej drużyny Łódzkiego Klubu Sportowego ostatnie dwa spotkania w tym sezonie. Już we wtorek finał Wojewódzkiego Pucharu Polski na głównej płycie obiektu przy Alei Unii dwa. Mecz z Unią Skierniewice. Z nami Marcin Matysiak, trener drużyny. Do tego meczu przystępujecie w dobrych nastrojach, bo ta seria meczów bez porażki trwa. Tym razem udało się wygrać z L K S-em Kwiatkowice trzy do dwóch. Jakie to było spotkanie?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. No tak jak wspomniałeś, pomału dobiega ten sezon, dosyć, dosyć długi, w którym rozegraliśmy trzydzieści, rozegramy trzydzieści osiem spotkań ligowych, plus dochodzą mecze Pucharu Polski oraz mecze, mecze sparingowe. Widać, że, że każdy już gdzieś tam pomału oczekuje końca tego sezonu. Na pewno cieszymy się, że cały czas jesteśmy drużyną niepokonaną i chcemy, żeby tak zostało do końca, biorąc tutaj pod uwagę i mecz Pucharu Polski oraz ostatni mecz ligowy. Jeśli chodzi o ostatni mecz ligowy, który rozegraliśmy, czyli z L K S Kwiatkowice, jak w większości naszych meczach, gdzie, gdzie, gdzie kibice już mogli też się przyzwyczaić, nie brakowało emocji. Szybko straciliśmy bramkę na jeden, na jeden zero zaraz na początku meczu, później potrafiliśmy doprowadzić do wyrównania, strzeliliśmy bramkę na dwa jeden i tak naprawdę już kontrolowaliśmy ten mecz, ale w końcówce gdzieś przytrafił nam się błąd, w wyniku czego drużyna przeciwna miała rzut karny, wykorzystała na dwa dwa, ale jak zawsze gramy do końca, zawsze chcemy, chcemy więcej i tak samo było tym razem. E, Można powiedzieć, w doliczonym czasie gry zdobywamy bramkę na trzy dwa, gdzie sędzia pod, po strzeleniu tego gola kończy, kończy mecz. Także na pewno nie brakowało emocji. E, Bardzo podobała mi się reakcja całej drużyny i sztabu. Pomimo tego, że już, może, już awans mamy, mamy zapewniony, my z tego zwycięstwa potrafiliśmy się cieszyć, jakby było to kolejne zwycięstwo, które gdzieś utrzymywałoby nas cały czas w walce o, o awans, a, a to było, to było niesamowite i również to podkreślałem już na, na rozmowie z zawodnikami w szatni po meczu.
W meczu przeciwko Kwiatkowicom stworzyliście nieco mniej sytuacji pod bramką rywala niż zazwyczaj. To efekt tego, że gdzieś podświadomie żeście już oszczędzali siły na ten wtorkowy finał, czy to po prostu rywal postawił tak wymagające warunki?
Wydaje mi się, że nieraz tak bywa po prostu, że dominuje się, kontroluje przebieg spotkania, ale nie zawsze można stworzyć tyle sytuacji, ile byśmy, byśmy chcieli. W tym, w tym meczu właśnie tak, tak było. Na pewno nie analizowaliśmy tego pod kątem, że, że gdzieś tam włożymy mniej wysiłku i będziemy mniej zdeterminowani z tego względu, że jest finał Pucharu Polski. Nie, podeszliśmy do tego meczu jak do każdego innego, po prostu tak wynikało, wynikało to z gry.
W jakiej sytuacji kadrowej znajdują się rezerwy Ł K S-u przed wtorkowym finałem?
Co najważniejsze, wszyscy zdrowi, zdeterminowani, gotowi do gry, tak żeby jutro wyjść i, i ciężko pracować na, na boisku.
Jakim rywalem jest Unia Skierniewice, która trzecioligowe zmagania skończyła na piątym miejscu, zdecydowanie najwyżej ze wszystkich drużyn z regionu łódzkiego?
Na pewno doświadczony zespół. Samo to, że po raz trzeci są w finale Pucharu Polski, ostatnie dwa finały wygrali. To też pokazuje, że gdzieś bardzo poważnie biorą ten Puchar Polski, chcą, chcą w tym Pucharze Polski zwyciężać i zajść jak, na, jak najdalej. Drużyna, z którą też się konfrontowaliśmy w meczu sparingowym, nie był to na pewno łatwy, łatwy rywal, ma kilku doświadczonych zawodników, mają swoją filozofię, swój styl, styl grania i myślę, że to będzie bardzo ciekawe, ciekawe spotkanie.
Czy to Unia jest faworytem tej potyczki?
Myślę, że w tym meczu nie ma faworyta, każdy ma równe szanse, tak jak wielokrotnie historia pokazywała, finały rządzą się własnymi prawami i myślę, że tak samo będzie w tym spotkaniu, biorąc pod uwagę, w której lidze występuje Unia, w której my do tej pory występowaliśmy, można powiedzieć, że Unia jest faworytem, ale, ale nie. Uważam, że w tym meczu nie ma faworyta i, i każdy ma równe szanse i tak do tego spotkania podchodzimy.
Wyłączenie z gry Dawida Dziędzielewskiego, najlepszego strzelca z skierniewickiej drużyny, będzie istotnym elementem waszej taktyki na wtorkowe popołudnie?
To znaczy analizowaliśmy Unię Skierniewice, wiemy, jakie mają atuty, wiemy też, jakie mają słabsze strony. Na pewno Dawid jest, jest indywidualnie bardzo dobrym zawodnikiem, gdzie na pewno będziemy musieli na niego zwrócić uwagę, ale to nie będzie też tak, że całą naszą grę będzie podyktowana pod to, jak, jak zatrzymać napastnika Unii. My będziemy chcieli grać swoją piłkę, przedstawić swoją filozofię i to, co do tej pory pokazywaliśmy i w meczach pucharowych z rywalami trzecioligowymi i również na boiskach czwartoligowych.
Możliwość występu na głównej płycie Stadionu Króla przed publicznością liczniejszą niż zwykle to będzie ten impuls taki dodatkowo mobilizujący młodych ŁKS-iaków do walki.
Na pewno, na pewno coś fajnego, takie zwieńczenie całego sezonu, móc zagrać finał na Stadionie Króla w sercu Łodzi, z czego bardzo się cieszymy. Na pewno dla niektórych zawodników będzie gdzieś tam poniekąd spełnienie, spełnienie marzeń. Dla mnie samego osobiście też ogromne wyróżnienie, że jako trener Ł K S dwa będę mógł poprowadzić zespół w finale Pucharu Polski i na Stadionie Króla, na stadionie klubu, któremu zawsze kibicowałem od dziecka. Myślę, że gdzieś tam dodatkowe emocje się, się pojawią i myślę, że tak samo będzie u zawodników.
Na finiszu pierwszoligowych rozgrywek w barwach pierwszej drużyny pokazali się Mateusz Bąkowicz i Oskar Koprowski. Czuliście w sztabie szkoleniowym dumę z tego, że wasi podopieczni już zaprezentowali się szerszej publiczności?
Na pewno bardzo się cieszymy, że otrzymali szansę. Zawsze powtarzałem, że to zależy przede wszystkim od zawodników, o ich determinacji, pracy i zaangażowania, to jak, jak podchodzą do, do każdych zajęć, do każdego meczu. I to na pewno dla Oskara i dla Mateusza była, była nagroda. Dla nas oczywiście też taki miły, miły akcent. Zawsze jeżeli zawodnik, z którym e, funkcjonujemy, można powiedzieć, przez cały rok, wchodzi na boiska pierwszoligowe, to gdzieś jest ten dodatkowy dreszczyk emocji, no ale taka też jest nasza, nasza praca, takie, takie też są nasze, Nasze cele, że mamy rozwijać zawodników tak, żeby oni byli przygotowani do tego, żeby zagrali w Ł K S jeden i, i z tego na pewno bardzo się, się cieszymy, że, że otrzymali taką szansę. Wierzę, że, że, że gdzieś tam cały czas będą, będą kontynuować tą swoją drogę rozwoju.
Po wtorkowym finale czeka Was jeszcze jedno wyzwanie w weekend. Ostatnia kolejka czwartoligowych zmagań, wyjazd do Skalnika Sulejów i możliwość przekroczenia magicznej bariery stu zdobytych punktów. To byłby wynik bez precedensu.
No to byłoby coś fantastycznego. Jest to nasz, nasz kolejny cel, nie ukrywamy. W momencie, kiedy już mieliśmy awans zapewniony, bodajże na, na drugi dzień po, po meczu mieliśmy odprawę z zawodnikami, przedstawiliśmy sobie kolejne cele takie krótkotrwałe i to właśnie było to, żebyśmy byli drużyną niepokonaną i żebyśmy przekroczyli barierę tych stu, stu punktów. Byłoby to takie niesamowite zwieńczenie tego całego sezonu, taka nagroda dla, dla całej drużyny, dla sztabu, dla ludzi, którzy tu pracują, współpracują i, i, i nam pomagają, że moglibyśmy się w jakiś sposób zapisać w historii, zdobywając ponad sto punktów. No coś, mam nadzieję, że to wierzę w to, że, że to osiągniemy.
To jeszcze na koniec zostawmy futbol w wydaniu lokalnym. Spójrzmy na to, co dzieje się na Mistrzostwach Starego Kontynentu. Za kogo oprócz reprezentacji Polski trzyma na tym turnieju kciuki Marcin Matysiak?
Szczerze mówiąc, nie mam takiej drużyny, za którą bym trzymał dodatkowo kciuki. Pamiętam, jako dziecko bardzo często uwielbiałem patrzeć na, na, na Holandię, na, na Włochów, ale w tym momencie każdy mecz, który oglądam, to raczej oglądam z perspektywy trenera, analizuję, co mógłbym nowego zobaczyć, co mógłbym nowego się nauczyć, co nowego mógłbym przenieść tutaj na naszą, na naszą drużynę i, i bardziej pod tym, pod tym kątem. Oczywiście całe serce moje jest za, za reprezentacją Polski, a resztę, resztę drużyn zawsze jak oglądam, po prostu chcę, żeby to było dobre widowisko, z którego zawsze coś tam będę mógł, mógł wyciągnąć jako, jako trener.
A która drużyna w takim razie najbardziej oczarowała i która dostarczyła dziś najwięcej do tej pory tych inspiracji taktycznych?
No myślę, że Belgia. Belgia jest taką drużyną, gdzie warto oglądać, warto czerpać. Już, już we wcześniejszych e, mistrzostwach pokazywali, że, że są naprawdę dobrą, dobrą drużyną, fajnie się na nich, na nich patrzy, bardzo dobre indywidualności i te indywidualności gdzieś tam potrafią tworzyć, tworzyć drużynę, co jest też mega, mega ważne. No i oczywiście dyspozycja reprezentacji Włoch. Coś niesamowitego, trzy mecze, trzy zwycięstwa, intensywność, z jaką grają i, i głód tej piłki pokazuje, że, że można, że cały czas można być głodnym, że cały czas można być zdeterminowany, zmotywowanym do tego, żeby być coraz lepszym i osiągać cele. I to samo chcemy zaszczepić naszym młodym zawodnikom, żeby zawsze chcieli więcej. To było nasze takie hasło przewodnie i chcemy, żeby tak było.
Dziękujemy za rozmowę. Trzymamy mocno kciuki za zwycięstwo, za zdobycie Wojewódzkiego Pucharu Polski, za przekroczenie tej bariery stu punktów w czwartoligowych rozgrywkach. Gościem Ł K S T V był trener drugiej drużyny Ł K S-u Marcin Matysiak.
Dziękuję bardzo.